You know you're acting like you don't know. I tear the club up for show. This flow is gon' bring more dough. You know but you're acting like you don't know. You know you're acting like you don't know. I tear the club up for show. This flow is gon' bring more dough.
Okej, kochani, lecimy samolotem. Chyba. A, będziemy skakać. Będziemy skakać. Synchronizujemy zegarki.
Jak chłopaki z marynarki.
Ruski so. Lecimy. Uuu, ja myślałem, że będzie nocny skok. A tu dupa.
To nie za dnia, bo nocą by nie trafili. <laughs>
O! Może być.
Kurwa.
Władimir Kliczko. Proszę Państwa.
Łukaszenko i Borys z nimi z tyłu.
<laughs> Igor Baczow. Co?
Gorbaczow, kurwa, enter.
Lecimy.
Ja dyma.
I jak bobslejem, nie?
Kurwa, jebut.
Op.
A tam wywalili to to bomba była, czy?
A chuj wie, co to było. No taka muza fajna. Lecimy.
Ale idą, ja pierdolę. Gorzej jak którego samolot zgarnie podczas lotu.
No to będzie nieciekawy. To tylko w trzech lecimy. Operacja specjalna chyba.
No tylko na trzech były spadochrony.
Nam... <laughs> Biedny kraj, niestety. Kryzys. Kiedy oni... Ja nic nie chcę mówić, ale by się przydało to otworzyć. <laughs> O. No, blisko nad ziemią, żeby uniknąć wykrycia. Mądrze, kurwa, nie powiem. Pierdolę, co ja mam za broń? A celownik gdzie? Do chuja.
Ukradle.
Ale masz czuł, myszkę. Lecimy.
Mówię ci, dotkniesz i drży.
A! Wąski jest obok mnie. Dopinguje tutaj.
Jedziesz, kurwę!
Jedziesz, jedziesz. Atakujemy tych? Czy my będziemy atakować?
Napierdalaj!
Ilu ich jest? Trzech.
A może to cywile?
No to wątpię, czy to są cywilne.
Gdzie?
Raz.
Tam jeba i ma aplikator. Nie ma. Musi być, kurwa.
Nóż. Dobra.
Dobra, jedź.
Lecimy. Kurwa, to ja mam za broń.
Walimy, walimy. Gramy jak na meczu.
Bo kurwa leży.
Ło. Wąski.
No.
Zmniejsz mi czułość myszy. Bo to jest bez sensu. <laughs> Normalnie bez sensu to jest. Teraz, teraz trochę lepiej. Dobra, lecimy. Tylko czemu ja mam taki kurwa malutki karabinek? Zawsze dadzą najgorszą broń. Ilu ich tam było?
No tak grupka było.
Dobra, ja, ja ich oskrzydlę. Proszę państwa, schodzimy się. Gdzie oni są? Oni mnie teraz nie widzą. Ups. Dostałem kulkę. Ups. Przemieść się. No lecimy.
Mnie się podoba, że u nas na kanale to jest normalnie pełna kultura.
Tak. Pełna kul...
Nie ma lipy.
Nie ma lipy. Wszystko jest ok. Nie kradniemy sobie widzów.
Ale napierdalaj w nich.
Staram się ich napierdalać, wąski, ale ja ich kurwa nie widzę. R.
Kurwa, wal tam gdzie walą w ciebie. Prościej będzie. Czy duma se zrób. Wypierdalaj, bo granat. Leżym zara, jak chuj leżym.
Spoko loko.
Kurwa.
Jeden leży. Misja jest ciężka, proszę państwa. Uuu, czemu ja nie mam granatów? Do, do kocie pizdy.
Jebnij granatem.
Co?
Ale nie masz.
Cisza? Dobra.
Ale twarde skurwysyny.
Jeszcze ktoś?
Nie, wątpliwa sytuacja. Ja to bym karabin zmienił, jakby gdzieś leżał.
No ja też bym chciał, ale...
Bo to tym to nie ujeździ.
Też bym chciał. Co teraz? Bierzemy furę?
Gdzie? A kto ją poprowadzi? O, było coś. Przytrzymaj R.
To.
Usas. Może być, to się przyda.
Może być. Przeładujemy. Dobra, biegniemy do naszych.
Może tu będę lepsza broń.
No teraz jo, moja najlepsza giwera.
Ajo.
Tylko celownik zjebany. Dobra, lecimy. Bierzemy furę? Lecimy. Co teraz, kurwa?
No będę myśleć. Jo, samochodem pojadę chyba. Nie. A może? O, było coś. E. Dobra, V I P pojedziemy z tyłu, stary, zobacz.
Uuuu. Tak, to jo, ciemne szyby.
Здесь нет кода. Хорошо, мы их слышим.
Ja muszę kawałek wziąć.
И давай по дороге.
Jedziemy teraz furą, furą.
Изображение
Land Rover, rocznik dwa tysiące dwanaście.
минут тридцать, может быть, даже Слушай, а если сразу поедем на виллу?
Full wypas po lifcie.
Они решат, что мы патруль, просто пропустят нас через ворота.
No te ruski to mają akcent jakiś chuj.
Смотри, шаг из конвоя, мы попадем с ними внутрь.
O, jest wróg. No raczej nas nie rozpoznają, bo jedziemy tymi samymi samochodami.
Может быть, удача на нашей стороне. Ха, до этого особо не везло.
W oddali widzimy, proszę Państwa, morze. No, mam ochotę się wykąpać, bo się jak gorąco, jak piorun.
Отлично. Он и не догадывается, как мы близко.
Hmm. Szybciej, kurwa. Ten samochód stać na więcej.
Нам нужно быть готовыми ко всему. Кирилл первый, я пойду вторым. Дима, подстрахуй нас.
Ten jaką ma bliznę.
Будь готов к смене плана.
Wladi...
Człowiek z blizną.
Wladimir.
Трудно
Wladimir, ciśnij mu, kurwa!
Самое главное, чемоданчик.
Street w oczach. Lewym okiem patrzy w prawo kieszeń.
Держись на расстоянии.
Uuu.
Давай.
Ja to czarno widzę tutaj.
Приготовиться.
To nasi?
Ворота! Ну что ты ждешь?
Jo, wrogowie.
Что ты ждешь? Давай, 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 ну! Твою мать!
No kociej pizdy, ja to czarno widzę. To się przygotuje na ostrzał. Z tej strony coś widać? Tu jest wróg. Dobra.
Вон, биологический сканер. Они нас не пропустят, Дим. Возьми того, который справа. Жди моей команды. Жди.
A ciemne szyby to nie widzą, kto siedzi.
Три, два, один, давай!
Mhm. I wypierdalaj.
Дверь еще продержится какое-то время, давай!
Gdzie oni lecą?
Do pomieszczenia idź.
Chyba tu. Dobra. Jeden leży. Rekonesans.
Uważaj na samochody, bo wybuchają.
No widzę właśnie, właśnie widzę. Leży. No ładuj, kurwa, ten magazynek do koci pizda. Ten stoi na otwartym terenie i myśli, że nic mu nie będzie. Jeszcze jeden.
Oni tło tu kurwa robią.
Nie damy się im. Wow! Dobra, na wzgórzach z prawej. Jest jeden. Leży. Leży, przeładowujemy jeszcze jeden. Kurwa, gdzie we mnie strzelasz? Nie jesteś godzien.
You have no skill, bitch!
Być. Repeta. Repeta! Repeta! Kurwa, amunicja! Dobra, chłopaki, otwierajcie.
Pojebało. To trzeba okno zamknąć.
Ogólnie to nas... Dobrze, mamy zamknięte okno. Wąski mówi. Dobra, otwieraj. Otwieraj, ja się nie będę pierdolił tutaj.
Nie, tak to mi się wydaje, nic nie będzie.
Daj w prawo. Kur. Normalnie Bruce Willis, kurwa.
O co ja mu snajperkę zabrałem?
Ja cię pierdolę.
To ja tu pozabijam teraz, ładnie. Czemu tej snajperki nie ma?
Ja bym... Ja bym nie chciał cię poganiać, ale kurwa, jak ich zabiją, to możliwe, że będzie od nowa, ale to tak tylko, wiesz, bezstresowo oczywiście.
Aha, no spoko.
To to twoi.
Dobra, spoko.
Tak mi się wydaje. Przeważnie jak taki punkt, to broń swoi. Kurwa, to twój.
O Jezu. Dobra, jest, są snajperzy.
To co jest do chuja.
Kuloodporni.
No.
O, taką giwerę mieć na multi, proszę państwa, to nie byłoby kozaka, nie? Okej, co jest? Podążaj.
Ale zobacz, jak się skurwysyn urządził.
Nie? No takiego gościa odbijamy, bo ja no, nawet nie wiem, o co tu chodzi.
Taka chata, nie? No kurwa. No właśnie ja też nie bardzo. Na tym jaka esencja tego twoje, tych twoich rozmów i tego wszystkiego. No ja już się pogubiłem normalnie. Czerpię radość, kurwa, do oglądania, no.
Ja tu potrzebuję innej broni.
Ta broń jest dobra na krótki dystans, blisko podchodź i napierdalaj.
Lecimy. Gdzie oni są jeszcze? Gdzie oni są? Wąski, mów do mnie, mów do mnie.
Kurwa, leć w lewo, teraz w drzwi, to są twoi.
<laughs> Są nasi, spoko.
No ja to mówię, że granat w tym. Patrz jak się pochowali, kurwa, gnoje jedne.
Repeta.
I go.
Oj. Upstairs pewnie. Na pewno górą.
Ja?
No ja.
Dobra. Lecimy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa. Dobra, drzwiami. E, idzie? Nie. Dawaj naokoło. Tu, w prawo. Dobrze. W prawo. Prosto. Kurwa.
Gdzie nasi są?
W dół. Daj w dół. Nie tędy. Tu daj w dół. Kurwa.
Ale chodzi ta mysz! Dobra, powoli.
Oj.
I kot.
Oj.
Kurwa, za daleko. O, kurwa, no.
Aha. Granat, kurwa, aplikuj granat.
Granat poszedł profilaktyczny.
Wejdź na żywioł. Nie ma co się pierdolić. Z tego co tak y, gadam i sobie przypomniałem, to chyba Kafarowa jakiegoś albo odbijamy, albo, albo załatwiamy.
Na moje to...
No.
Ja bym chciał go... O ja pierdolę.
Ojej.
Ale poszło!
O.
Poszło tam ostro!
Kutnij.
Dobra, spoko, spoko. Nie mam granatów.
No brak. Zmień broń. Broń. No. Jedziesz. Ja, moment. No nie. Weź R. Zmienimy jeszcze inną weźmiemy. Dobra, przeładuj. Dawaj do nich. Jak oni kurwa wyszli? No bez kitu.
Co tu jest do koci?
Kurwa. A może dołem jakoś tu gdzieś poszli, co? No jak oni wyszli?
No jak oni wyszli? Co tu jest grane?
No kurwa, dawaj na dół, dawaj na dół, szybko. Czekaj, kurwa. Moment. Moment.
Tam są jakieś drzwi, jo?
No to idź tam, dawaj.
Ja cię pierdolę, ty. Nie no tak, ale żem się teraz zajebali, ty. To, kto to jest?
Aha, tu są nasi.
No ale jak to nasi? Jak oni poszli tam, ty?
No pobiegli do przodu.
Ja nie wiem. Ja nie rozumiem.
Ty mi powiedz, Wąski, kto tu do nas wali teraz?
Kurwa, ja nie wiem. Tu się zajebało chyba. Dawaj ogólnie.
Państwa, teraz mamy... Nie wiemy, o co chodzi w grze.
Żeśmy się zajebali teraz.
Dobra. Tam jest jakiś punkt, może tam mamy dojść. Dobra, dobra. No jesteś.
Weszli dalej.
Łop, pop, pop.
To twoi czy wrogowie?
To jest wróg.
Uuu.
Bo kocie pizdy. Aha. Dobra. Tam są nasi.
Dołącz do nich lepiej, że znów popierdoli.
Dwóch poszło. Oczyścimy najpierw górę i zaraz spadamy na dół. Dobra. Chłopaki. Do śmigłowca.
Jakieś bronie leżą, jakby co.
Oj, tu. Lecimy. To jest dobro. Dobra. Lecimy. Ciemno jak w dupie.
Jeden granat masz trzy.
Kurwa, zachciało mu się przeładowywać teraz.
Te granaty w grze to chyba kurwa dla pizdy.
Chyba jo.
Kurwa, nie dostał jeszcze, ja mu zaraz dam.
Nieumieralny skurwysyn.
Ten?
To nie. To nie idzie wejść?
No nie, dobra, oni tu idą. Oni idą tutaj.
Na chuj czekają.
Może ten karabin mam wziąć.
Z tyłu były drzwi. Teraz szukaj ma drzwi, ty. Z tyłu... Nie, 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 nie. Drzwi jest kilka metrów. Idź w prawo. Idź w lewo. Dobrze, na dół. I w prawo.
Czekaj, niech się przeładuję. Nie, repeta, szybciej, szybciej!
Czekaj, wolniej, kurwa.
No co teraz ty?
W lewo, czekaj. Pomału.
Tu jest coś.
Tu. Koleś. Leży. W prawo. W prawo. Tu. Koleś będzie. Nie ma dupy. Mówiłem. Leży. Dwóch. Granat jebnij. To nie był dobry pomysł na tą broń. Dzięki. R. O Jezu. Przebieg.
Pierdolę.
Ja te kurwy ty.
Coś mi po oczach jechało.
Dobra. O kurwa, to leży. O, o, o Jezu, o Jezu!
Ja pierdziu!
Więcej, kurwa.
You know you're acting like you don't know. I tear the club up off show. This flow is gon' bring more dough. You know but you're acting like you don't know. You know you're acting like you don't know. I tear the club up off show. This flow is gon' bring more dough.